Witam serdecznie na moim kanale poświęconym naturalnej duchowości, jak i emocjom i wszystkiemu temu, co się wokół tego kręci. To jest mój młody, świeży pomysł. Zobaczymy, jak on będzie ewoluował. Na pierwszy rzut chciałabym opowiedzieć o kręgach. Teraz to jest bardzo popularne. Dużo można znaleźć takich ofert: kręgi kobiet, kręgi mężczyzn, kręgi mieszane. O co w ogóle chodzi w tych kręgach? Dlaczego one są takie popularne? Na czym polegają? Dzisiaj w tym filmiku chciałabym trochę zgłębić ten temat i opowiedzieć właśnie o tym fenomenie, o, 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 tej, o tej niezwykłej e, ścieżce odkrywania siebie, o tej ścieżce tak naprawdę praktyki duchowej, bo można powiedzieć, że zasiadanie w kręgach jest pewnego rodzaju praktyką duchową. Zacznę od pytania, czym jest krąg i skąd pochodzi? Krąg to specyficzne, specjalne spotkanie ludzi, którzy zasiadają w kole, którego struktura jest, którego struktura mówi o tym, że każdy z uczestników jest sobie równy. Krąg posiada jednego prowadzącego, <clears throat> od, o, prowadzącego mm, lub prowadzącą, mm, która trzyma przestrzeń i ma specjalną funkcję, ale nie zmienia to faktu, że jest nadal na równi z pozostałymi uczestnikami. Po prostu y, ma konkretne zadanie, które wynika po prostu z faktu tego, że na przykład naturalnie więcej czasu poświęciła na zgłębianie podświadomości, psychiki czy odmiennych stanów świadomości, energii. No, w dawnych tradycjach, w dawnych czasach, z których wypływa tradycja kręgów, z, czasach, z czasów przedchrześcijańskich jeszcze, plemiennych, taką funkcję po prostu pełnił szaman, szamanka, która też była wioskowym, wie, takim plemiennym terapeutą, uzdrowicielem, położną, która też odprowadzała zmarłych. To była taka osoba po prostu, która miała taki zawód, <laughs> taką funkcję w wiosce. W dzisiejszych czasach nadal rodzą się szamanki, szamani, ale mm, jako że żyjemy w innej strukturze społecznej, ich funkcja troszkę się zmieniła. Nie zmienia to faktu, że prowadzącymi kręgi zazwyczaj są właśnie takie osoby. Mm.
Skąd pochodzą kręgi? No już tutaj nadmieniłam. W tradycji szamańskiej mówi się o tym, że ludzie nie nauczyli się, nie, nie, nie przetrwali dlatego, że nauczyli się ze sobą walczyć, ale przetrwali, ponieważ nauczyli się ze sobą zasiadać w kręgach. I odkrywając ten niesamowity świat kręgów, możemy, odk- możemy odkryć, że jest w tym ziarno prawdy. Ponieważ dzisiaj żyjemy w czasach bardzo silnej izolacji, osamotnienia, zdystansowania i poczucia bycia pyłkiem w kosmosie, którego można zdmuchnąć poprzez to, że jest samotny. I nie, kręgi pokazują, że rzeczywiście w nich jest moc, w tym ponownym połączeniu serc tworzy się wewnętrzna siła do stawienia czołu światu, życiu i prze- przekazania swojego ja dalej. Um, jaką funkcję mają kręgi? Kręgi przede wszystkim mają funkcję mm, regulującą e, uczestników takiego spotkania. Regulują emocje, regulują e, procesy psychiczne, stabilizują e, różne procesy psychiczne. Kręgi potrafią, spotkanie w takim kręgu potrafi też popchnąć naszą ewolucję dalej poprzez podarowanie nam odpowiedzi na zadane y, pytanie, na przykład, co teraz mam zrobić? Czym się teraz zająć? Dlaczego już nie czuję te, tej ulgi, co kiedyś? Moja praktyka duchowa już nie działa. Co mam zrobić? Tyle, tyle czasu ćwiczę, tyle czasu mantruję czy wizualizuję, ale nic nie działa, nadal jestem nieszczęśliwy. Dlaczego? I właśnie w kręgu, w tym realnym spotkaniu z ludźmi, w którym każdy wypowiada swoją prawdę, w którym każdy dzieli się swoimi rozterkami, kiedy to wszystko wypływa z serca, jesteśmy w stanie znaleźć odpowiedź w tych okruchach słów uczestników kręgu.
Czemu to tak działa? Krąg jest bardzo specyficzną formacją. Nie jest to zwyczajne spotkanie na kawę z koleżanką w niedzielne popołudnie. Jest to ceremonia, jest to spotkanie ceremonialne, które jest uświęcone. Dlatego też prowadzącym ten krąg powinien być ktoś, kto można powiedzieć, że jest pewnego rodzaju kapłanem. Pełni taką funkcję, jest oddany w swoim życiu temu. Jest to dla niego priorytet. To jest dla niego najważniejsze w życiu, żeby wzmacniać i pogłębiać relacje z duchem. I taka osoba po prostu tworzy specyficzną przestrzeń poprzez otwarcie kręgu, oczyszczenie uczestników, wzywanie czterech kierunków świata wraz ze zwierzętami, które są przypisane do tych kierunków. W różnych tradycjach szamańskich są to różne zwierzęta, ale powiem tak, najważniejsze, żeby to działało. Nie trzeba się wzorować na szamanizmie amerykańskim, gdzie są zwierzęta jak koliber czy, czy jaguar. To nie są w ogóle archetypy z naszego kręgu kulturowego. Ja wolę używać takich archetypów jak niedźwiedź, czy wilk, czy orzeł, które są bardziej zakorzenione w naszej podświadomości i dla naszej podświadomości znaczą znacznie więcej niż koliber. Ponieważ na przykład o, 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 o znaczeniu symbolicznym kolibra trzeba się najpierw nauczyć i dowiedzieć. A znaczenie symboliczne niedźwiedzia czy, yy, czy orła mamy już w ciele dzięki baśniom, bajkom, opowieściom, które słyszeliśmy już od yy, czasów dziecięcych. Yy. Czyli tak, otwiera tą przestrzeń. Po otwarciu przestrzeni następuje mm, czas głębokiego wglądu w siebie. To jest prowadzona medytacja, w której uczestnicy komunikują się ze swoim sercem i ze swoim podbrzuszem. Jest to, uważam, też bardzo ważny moment, zanim otworzymy oczy i zaczniemy wypowiadać swoje prawdy, ponieważ pozwala nam skupić się na sobie. Jesteśmy bardzo rozproszeni na świat, na internet, na innych ludzi, na naszych rodziców, na naszych dzieci, partnerów.
A krąg jest takim świętym momentem spotkania ze sobą i z innymi w ich sercach, ale niejako też przyglądania się sobie w innych. I kiedy prowadzący już wykona całą procedurę otworzenia kręgu i, i, i scentralizowania się w sercu, następuje otwarcie oczu i rozpoczyna się rozmowa. Można powiedzieć, że to są monologi poszczególnych osób, ponieważ w kręgu nie rozmawiamy ze sobą. W kręgu wypowiadamy się do kręgu, do środka. Krąg to struktura wspólnoty, w której nasze indywidualne ja splatają się ze sobą, tworząc na ten moment bardzo specyficzną mieszankę naszych treści, które są w tym momencie jedną wielką treścią, jedną wielką wspólnotą. Dlatego jednym z zasad kręgów jest to, że nie odnosimy się do wypowiedzi innych ludzi. Jeżeli jakaś wypowiedź człowieka, konkretnego człowieka nas poruszyła, wypowiadamy się w sposób: usłyszałam w kręgu to i to, albo mm, ktoś powiedział to i to. Nie mówimy Kasia powiedziała, albo nie, nie, nie chwalimy innych za to, że coś powiedzieli. No, podobało mi się, Kasia, co powiedziałaś. Nie, bo to powoduje, że ci, co nie zostaną pochwaleni, czują się automatycznie wykluczani. To działa po prostu automatycznie. Dlatego też zasiadać w kręgu trzeba się nauczyć. Dlatego mówię, mówiłam na początku filmu o tym, że jest to swego rodzaju praktyka duchowa. Um, dalej. W kręgu każdy wypowiada się um, o sobie. Nie mówimy o innych, nie mówimy o tym, co mi syn zrobił, córka, tylko co ja. O sobie mówimy, tylko i wyłącznie o sobie. Co ja doświadczyłam, co ja czuję. Można mówić, co mi zrobiono, co ja zrobiłam, ale nie opowiadamy o innych. Mm.
Nie przerywamy sobie, nie wtrącamy się w wypowiedzi innych oraz yy, nie mówimy, ty nie masz racji, albo no, nie zgadzam się z tym. Krąg to jest takie miejsce, w którym każdy, absolutnie każdy może wypowiedzieć swoją prawdę w tym momencie, w którym się znajduje. Jeżeli jego prawdą jest jego cierpienie, musimy to uszanować i na tym polega właśnie niezwykłość kręgu, że szanujemy każdą prawdę, nawet jeżeli ta prawda jest destrukcyjna. Świętą, magiczną wręcz funkcją kręgu jest to, jej, jej inteligencja, o, inteligencją kręgu jest to, że poprzez tą akceptację i słuchanie i przyjmowanie osoba, która wierzy w destrukcyjną prawdę, może zmienić swoją wiarę. Nie dlatego, że ją do tego zmusimy, ale dlatego, że jej, jej serce zostanie natchnione przez coś większego od nas, co tworzymy w kręgu poprzez zjednoczenie naszych indywidualnych ja. W szamanizmie taka wyższa tożsamość, wyższa jaźń nazywa się Aumakua. Można powiedzieć, że w kręgu tworzymy jedną, tworzymy wspólnotę naszych wszystkich Aumakua, naszych wszystkich wyższych jaźni. One też na wyższym poziomie tworzą krąg, a na niższym poziomie, tak zwanym w podświadomości, również tworzymy krąg na trzech poziomach: podziemnym, środkowym i wyższym. I tak jak wspólnota Aumakua jest inteligentniejsza i wie, wie lepiej niż nasze środkowe ja, tak z naszego kręgu dolnego wypływają treści, które mają właśnie wypłynąć tu i teraz w tej przestrzeni świętego oczyszczania, równoważenia, regeneracji, ładowania. To jest, krąg to jest taka przestrzeń, gdzie każdy zostaje wysłuchany i napełniony słodką energią uwagi. Każdym, każdemu jest poświęcana uwaga, ponieważ on mówi i wszyscy słuchają, więc każdy ma na niego uwagę. To niesamowicie regeneruje psychikę i tworzy, i tworzy w danym człowieku poczucie, że jest zauważony, jest ważny, jest znaczący w świecie, w którym każdy z nas w jakiś sposób czuje się jak pyłek w kosmosie, który po prostu przepływa i jest niewidzialny. Szczególnie teraz, w erze tych telefonów i, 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 i izolacji w miastach, jest to bardzo silnie wyczuwalne. Dlatego krąg jest jednym z metod radzenia sobie yy, z cierpieniem w tym świecie. Jest, jest remedium na to, jest zdrowym, bezpiecznym remedium na to, ponieważ w kręgu nie zażywa się żadnych substancji, nie używa się niczego. Jest to przestrzeń czysta, czysta od substancji. I jeszcze mam tutaj taki podpunkt, co jest potrzebne, żeby działał. A więc już powiedziałam, jest potrzebny prowadzący, którego funkcją jest nie tylko otwieranie kręgu, ale też mm, uważne słuchanie każdego z uczestnika i po zakończeniu cyklu, w którym każdy z uczestników się wypowiada, zebrania wypowiedzi w, yy, i znalez- znalezienia wspólnego mianownika esencji. Esencji, która chce być dalej kontynuowana. No i, na przykład taki przykład. Na ostatnim kręgu na przykład po wypowiedziach z każdych z osób wypłynęło, że główną esencją dzisiejszego spotkania jest roztargnienie i brak orientacji w przestrzeni informacji, czyli jest tak dużo informacji w przestrzeni internetowej, społecznej, że już nie wiemy, co jest, na czym, na czym się skupić, co jest prawdą, a co fałszem, bo też był ten problem podjęty sztucznej inteligencji i, i fałszowania, że, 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 że to, co widzimy, może być, nie być prawdą, a wyglądać zupełnie realistycznie. I to był główny problem, główna esencja z podświadomości naszej wspólnej, która wypłynęła, która chciała być dalej rozpracowana. Prowadzący po prostu zbiera to, wyraża i puszcza w obieg dalej. Kolejny oplotek, w którym podejmuje się ten temat tej esencji, zazwyczaj powinien przynosić jakiś zarys, jakiś zarys odpowiedzi na ten problem, czyli jak, gdzie, jak szukać leku, lekarstwa na ten problem. W przypadku tego kręgu doszłyśmy do wniosku, że żeby poradzić sobie w świecie takich potężnego przebodźcowania informacjami, powinnyśmy skupiać się przede wszystkim na przestrzeni naszego serca, na przestrzeni ciszy w życiu, żeby, żeby w codzienności też były momenty ciszy i, i braku jakichkolwiek bodźców.
I na przestrzeni konkretnych, konkretnych po prostu też relacji w naszym codziennym życiu. I to był taki właśnie yy, i, i tak mniej więcej to powinno wyglądać. Zazwyczaj takie dwa oplotki przy sześciu osobach to już są dwie godziny kręgu. Im więcej osób, tym dłużej to trwa. Więc widzicie, że e, <laughs> a, a już to przynosi potężną, potężną dawkę wglądu dla każdego z uczestników. Co jest jeszcze bardzo potrzebne, żeby w ogóle krąg działał? No, szczerość uczestników oraz chęć otwarcia swojej przestrzeni emocjonalnej na innych. Ponieważ jeżeli ktoś nie otworzy siebie i będzie pozostawał w poczuciu wstydu i w poczuciu nieadekwatności, to nie powie nic głębszego, do czego będzie można się odnieść, co poruszy struny innych ludzi. Po prostu no, prowadzący nie, nie, jakby nic nie wymyśli <laughs> dla uczestników. To wszyscy tworzymy tą, ten krąg. Prowadzący jest jedynie tylko katalizatorem i takim inicjatorem tego spotkania, można powiedzieć, takim yy, łącznikiem, ale też jest uczestnikiem, więc też, yy, też wyraża swoją prawdę i też wyraża swoje głębokie wglądy. Yy. Więc dlatego, dlatego właśnie jest o, ten krąg jest o tej wspólnocie, bo każdy po prostu swoje ziarno musi na ten ołtarz na samym środku dać, żeby krąg działał tak, jak ma działać, dla najwyższego dobra każdego z uczestników. Hmm. Nie wiem, co jeszcze mogłabym powiedzieć na temat kręgu. E, moje pytania już się wyczerpały, które sobie tutaj zapisałam, na które chciałam odpowiedzieć. E, powiem tak, no, kiedy mówi się o Tao, to już nie jest Tao. <laughs> Tak samo jest tutaj. Mogę dużo, można dużo mówić o kręgu, ale kręgu po prostu trzeba zacząć doświadczać.
żeby poczuć to, o czym tutaj mówię. Dlatego zapraszam wszystkich, aby poszukali sobie u siebie gdzieś w swoich miastach właśnie kręgów, poszli na taki krąg, doświadczyli tego. Często kręgi są za darmo, że to są takie mm, działania właśnie prospołeczne, prointegracyjne, niekomercyjne, mm, z idei, z głębszej potrzeby mm, tworzenia pokoju i wspólnoty w dzisiejszym świecie. A ja osobiście też zapraszam <laughs> na kręgi, które tworzę w okolicach Kielc, w Pińczowie, na ziemiach świętokrzyskich. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.